Skoro masz już nowy model Toyoty, dlaczego by go nie doposażyć? Toyota prezentuje nowy multimedialny system nawigacji TNS 350. Ten nowy, wielofunkcyjny system z ekranem dotykowym świetnie łączy w sobie nawigację, multimedia, przeglądarkę zdjęć, łączność Bluetooth i technologię Click and Slide, sprawiając, że różnorodne i przydatne funkcje są zawsze pod ręką. System TNS 350 informuje Cię o ograniczeniach prędkości i fotoradarach. Z domowego komputera możesz aktualizować mapy, punkty POI, ograniczenia prędkości i rozmieszczenie fotoradarów bezpośrednio na swoją kartę pamięci SD. Ten przyjazny system nawigacji umożliwia słuchanie radia, podłączenie innych urządzeń i odtwarzanie muzyki w różnych formatach audio. Możesz również przesyłać muzykę z telefonu dzięki łączności Bluetooth. Podłączyć iPoda lub odtwarzacz MP3 za pomocą USB lub AUX i cieszyć się własnymi utworami i klipami. Co więcej, ten niesamowity system posiada przeglądarkę zdjęć z opcją pokazu slajdów. Dzięki niej możesz spersonalizować swój ekran powitalny. Kolejną praktyczną funkcją jest system głośno mówiący Bluetooth. Dzięki technologii Click and Slide możesz dzielić ekran na pola, gdy przybliżasz mapę okolicy. W tym samym czasie możesz korzystać z panelu sterowania muzyką. Nowy multimedialny system nawigacji TNS 350 jest dostępny dla różnych modeli Toyoty. O szczegóły zapytaj najbliższego autoryzowanego dealera Toyoty. Kto by przypuszczał, że system nawigacji może być zabawą?